Mówimy o wielu aspektach życia, o wielu programach, w które, że tak powiem, taki twór może wejść i który może pozwolić naszej gminie zaistnieć w innych obszarach, do których jeszcze nie wstąpiliśmy. Dziękuję. Skorzystajmy z tej możliwości specjalistów.
Wodę mamy droższą od Gdyni, a jesteśmy w związku z gminy Kielona. Skorzystaliśmy z...
Państwa radnych jeszcze?
Panie
Głos. Panie Henryku, zapraszam, proszę się przedstawić.
Skorzystaliśmy.
Pół godziny pan ma. Według konstytucji.
Dziękuję za udzielenie głosu. Moje nazwisko Henryk Palczewski, jestem prezesem Stowarzyszenia Mieszkańców Gminy Kosakowo. Ja chciałbym się odnieść do tej dyskusji, no akurat po najważniejszym głosowaniu już przeszło, no teraz mowa o statucie. Proszę Państwa, wystarczyło, żebym sobie przypomniał, włączając w Google'ach, wpisując dwa słowa. Gawrych Kosakowo. Każdy może sobie to wyświetlić. Ja pamiętam, bo tu większość radnych w roku 2009 nie była w Radzie, więc nie ma prawa pamiętać czy wiedzieć o tym. A mianowicie w 2009 roku powstała Północno-Kaszubska Lokalna Grupa Rybacka. Czy ktoś z Państwa o tym słyszał?
Tak.
I co ta grupa zrobiła? Przedstawicielami w tej grupie...
No, panie przewodniczący, ja myślę, że generalnie osoba zabierająca głos myli zupełnie w tej chwili stowarzyszenia, to po pierwsze. Po drugie, szanowni państwo, na pytanie dzisiaj postawione, co zrobiła Północno-Kaszubska Lokalna Grupa Rybacka, to wszystkie niemalże zadania, które się w gminie zadziały się dzięki temu, że jesteśmy członkiem Północno-Kaszubskiej Lokalnej Grupy Rybackiej.
Dobrze. Jest jeszcze druga grupa.
Ścieżka edukacyjna Mechelinki Rewa.
Panie przewodniczący, przerwał mi pan głos i może pan później...
Parking w Rewie, skansen w Mechelinkach, skwer w Dębogórzu, masę miękkich projektów, wydanych książek. Wszystko się to zadziało dzięki temu, że jesteśmy członkiem Północno-Kaszubskiej Lokalnej Grupy Rybackiej.
Ja nie chciałem tutaj podważać tej sprawy. Ja zupełnie o czym innym. I tutaj przed szereg państwo wyskakujecie, bo nie do tego dążę. Więc proszę państwa.
Panie Henryku, do statutu prosimy. Króciutko.
Tak. Okej.
O to chodzi, że pan dostał pan głos i niech pan po prostu...
Więc jeżeli chodzi o ten statut, w tej chwili jest statut, który działa, tak? W którym jesteśmy członkami jako jedna z czterech gmin.
I czy ten statut...
To podjęliśmy uchwałę.
Podjęliśmy uchwałę, że jesteśmy.
Podjęliśmy uchwałę.
Przepraszam, nie, proszę niech zabierający głos dokończy.
Więc jeżeli była uchwała o przystąpieniu, to jednocześnie zatwierdzony jest statut. No, tu nie rozumiem tego głosowania. Przyjmowania tego statutu. Statut został przyjęty poprzez przystąpienie do tego związku.
Z głosowań wynika, że statut został przyjęty, bo teraz będziemy go przyjmować. Czy pan ma jakieś uwagi co do statutu?
Nie. Chwila. Czy to jest nowy statut tego związku?
Nie, to jest stary statut.
No to panie radco, chciałem w tej sytuacji proszę o wyjaśnienie. Jeżeli się przystępuje do jakiegoś związku, to i automatycznie zatwierdza się ten statut. Przyjmuje się, więc oddzielnie musi być przyjęty?
Tak.
Dobrze. Co do reszty chciałem Państwu powiedzieć, że samo nazwisko przewodniczącego, który tam będzie działał, to trzeba by było całą historię. Gmina Kosakowo na tej działalności pana akurat przewodniczącego straciła ponad parę takich składek rocznych, bo ponad 100 ileś tysięcy nad jego działalnością, o czym można w internecie się zapoznać, a jak trzeba, to ja dokumenty też przedstawię. Dziękuję.
No, dziękuję. Drodzy Państwo, przechodzimy do głosowania.
Michał, był.
Jest. Nie, jeszcze moment, jeszcze, bo chciałem uruchomić kolejny. Drodzy Państwo, głosujemy nad podjęciem uchwały dotyczącej przyjęcia statutu Związku Międzygminnego Zatoki Puckiej. Głosujemy elektronicznie. Tak, można głosować. Jeszcze radna nieobecna. 13 radnych głosowało. Jeszcze 8 głosami za, przy jednym głosie przeciwnym i 4 głosach wstrzymujących podjęliśmy uchwałę. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Jest to projekt uchwały wprowadzony na dzisiejszej sesji zmiany porządku obrad. Dotyczy wyboru przedstawicieli gminy Kosakowo do Stowarzyszenia Północno-Kaszubska Lokalna Grupa Rybacka. Proszę bardzo o opinię Komisji do Spraw Społecznych Edukacji.
Momencik.
Tak, ten projekt uchwały był już przedłożony na komisji, więc komisja jakby go opiniowała.
Jak się nazywa?
Został on Państwu
Do jakiego związku?
Do jakiego związku?
Stowarzyszenie Północno-Kaszubska Lokalna Grupa Rybacka.
A to muszą się zmienić? A kto reprezentuje do tej pory? To się zmieniła nazwa?
Nie, to trzeba przedstawicieli chodziło.
Ale to o inny związek chodzi.
Przecież był wybierany.
Była jedna osoba, a teraz będą dwie. Ale momencik, proszę Państwa, bo nie mam głosowania.
Nie, ja nie rozumiem, dlaczego
To ja
Proszę bardzo, Pani Przewodnicząca Komisji do Spraw Społecznych i Edukacji o opinię komisji.
Nazwa stowarzyszenia.
Proszę o spokój, proszę.
Bo mieliśmy jednego.
Przepraszam, Panie Przewodniczący, muszę przejrzeć, bo była mowa, ale nie mam wpisane i już muszę sprawdzić tutaj. Jest. Wyboru przedstawicieli gminy Kosakowo do stowarzyszenia. Komisja 5 głosami za pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Było do tej pory, mieliśmy jednego przedstawiciela, teraz ma być dwoje, a w ogóle powinno być od początku jakoś. Panie wójcie, mamy pana jako delegata na chwilę obecną.
Tak, Szanowni Państwo, ja też referowałem to na komisji. Zmiana ta jest podyktowana tym, iż wchodzi nowa strategia na lata 21-27 finansowa, którą będzie zajmowała się Północno-Kaszubska Lokalna Grupa Rybacka. W tej chwili członkiem, reprezentantem gminy Kosakowo jestem ja od 2019 roku. Do tej pory wcześniej jeszcze przedstawicielami gminy był pan Jerzy Wódzik i swego czasu również pan Arkadiusz Gaweł, który już dzisiaj wymieniony. I wówczas jak pan Arkadiusz odszedł z pracy z Urzędu Gminy, zostało nam jedno przedstawicielstwo w postaci wójta. I to tak zostało jakby kontynuowane do tej pory, w związku z tym, że ta strategia wchodzi w życie, a ja jestem członkiem komisji rewizyjnej tego stowarzyszenia, w związku z tym nie mogę być członkiem nowo powstających w związku z tą strategią nowych dwóch grup oceniających wnioski. A na ostatnim spotkaniu zapadła decyzja, iż w każdej tej grupie oceniającej wnioski przedstawicielem powinien być burmistrz, wójt bądź ich zastępcy. Stąd w związku z tym, że jestem członkiem komisji rewizyjnej, ja przejdę do tej grupy oceniającej wnioski i stąd jest potrzebna druga osoba jako przedstawiciel gminy Kosakowo. I tutaj proponujemy panią Katarzynę Sopońską-Romaków, która jest specjalistą u nas do spraw pozyskiwania środków unijnych i na bieżąco też w ramach tej grupy już współpracuje od wielu lat. I stąd uważam, że jest to jakby najlepsza kandydatura.
Ktoś z Państwa radnych ma pytania? Proszę bardzo, Panie Radny, zapraszam.
Szanowna Rado, Panie Wójcie, drodzy goście. Jesteśmy przy ciekawym temacie Północna Lokalna Grupa Rybacka, PLGR. To ciekawy twór, bardzo. Oczywiście, tak jak Pan Wójt tutaj wymienił, wiele projektów. Ja osobiście powiem, dla mnie to jest takie troszkę działanie na zasadzie przypudrowania tych problemów, które się tutaj mnożą. Oczywiście one są potrzebne, ale z samej nazwy wynika grupa rybacka. I ja miałbym takie pytanie do Pana, jako że Pan był członkiem tej grupy i jest Pan nadal. To czy kiedykolwiek wnioskowaliście o ochronę tego dziedzictwa kulturowego tutaj, rybactwa naszego, które się wpisuje w chroniony krajobraz, żeby faktycznie pozyskiwać projekty, realizować te projekty badawcze, ale te ukierunkowane. Nie te, które są robione na zasadzie po prostu, tak jak kiedyś, przepraszam, gdzieś już usłyszałem w jakichś mediach, jak Wałęsa powiedział, masz temperaturę, zbij termometr. To właśnie takie projekty na dzień dzisiejszy są realizowane. I teraz co ta grupa rybacka zrobiła po prostu dla tego regionu fizycznie, w sensie, żeby pozyskać środki i żeby bronić po prostu tego regionu i tego dziedzictwa i tego obszaru tutaj po prostu, który tracimy. Bo z tego, co słyszymy, to wiemy doskonale, jak się mają nasze zwierzęta nad zatoką, setki martwych. Możemy przykrywać ptasią grypą, mówić o chorobach zakaźnych, ale nie badać tak naprawdę przyczyn śmierci tych zwierząt. Możemy mówić o innych tematach, ale tutaj w tych sprawach tak naprawdę widzę, że ta lokalna grupa rybacka, nie wiem z jakiego powodu, ale nie działa. Oczywiście można byłoby powiedzieć, że mogą inne stowarzyszenia występować o środki. Nie, nie do końca mogą. Bo tak jak Państwo widzicie, to są mechanizmy bardzo skomplikowane. Trzeba tam należeć, żeby tam otrzymać. Można otrzymać na święto ryby i wina? Można. Można się bawić przy tych flądrach wożonych po prostu z innego obszaru.
Ja chciałbym, panie wójcie, żeby to pan spowodował i nowa osoba, która będzie należała, żeby jednym z kluczowych wniosków właśnie był ten, który ma iść w kierunku ochrony naszego dziedzictwa, północny Kaszub, rybactwa małoskalowego przybrzeżnego, ale fizycznej takiej ochrony, czyli na zasadzie, żeby pozyskać środki, żeby przeprowadzić projekty badawcze ukierunkowane, co się dzieje i kiedy, jaka jest szansa powrotu do tego, żeby środowisko się odregenerowało. I to powinno być celem tej północnej grupy rybackiej, myślę podstawowym. Bo te wszystkie inne działania to jest na zasadzie właśnie takiego, że niby coś robimy, ale robimy tylko to, co uważam dla tego regionu nie jest najważniejsze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos?
Pytanko takie bardzo króciutkie. Czy kto ewentualnie mógłby być? Są jakieś kryteria wyboru tego przedstawiciela? Czy to musi być ktoś z urzędu, czy może być jakaś osoba zewnętrzna, ewentualnie radny? Z ciekawości tylko pytam.
Praktyka jest taka, że są zawsze przedstawiciele
Ale mi chodzi o jakieś ograniczenia prawne, bo praktyka to wiemy jaka jest, tylko bo kiedyś pamiętam tam do jakiegoś właśnie tego chcieliśmy asygnować jednego z radnych. To chyba nawet była pani Ewa. Było coś takiego.
Lokalnej organizacji turystycznej.
Tylko że tam się okazało później, że pamiętasz, Ewa, że miał być przedstawicielem.
Reprezentować Radę.
No tak, właśnie No właśnie, to wtedy nie było można, a teraz mam pytanie, czy tu jest jakieś ograniczenie?
Wiem, że rada na pewno Nie ma, to jest osoba, która na co dzień przy tych wnioskach pracuje.
Dokładnie, jest to osoba, która na co dzień te wnioski obrabia, się tym na co dzień zajmuje.
Nie, ale mi chodzi o to, czy są jakieś ograniczenia prawne, które zabraniałyby na przykład jakiejś osoby z zewnątrz albo jednego z radnych?
Nie no, z zewnątrz nie.
Czy to musi być ktoś z urzędu, bo
Konkretnie w tym stowarzyszeniu są grupy rybackie, więc w tych grupach najczęściej uczestniczą rybacy, tak? Są grupy turystyczne, więc uczestniczą ludzie związani z działalnością z branżą turystyczną, więc tak to wygląda. Ale konkretnie przedstawicielem gminy jako organu, w tym przypadku dwóch przedstawicieli, to są zazwyczaj wójtowie, burmistrzowie bądź osoby faktycznie zajmujące się wprost pozyskiwaniem środków w tych urzędach.
Nie, bo ja chciałem tylko doprecyzować, jeśli my jako Rada głosujemy, czy my moglibyśmy na przykład ewentualnie jakiegoś swojego kandydata tam przeforsować?
No oczywiście tak.
Tak na przykład.
Czyli mamy dwóch.
Nie, nie.
Bo jeżeli dzisiaj Państwo przyjmiecie uchwałę, to tak, w tej chwili jestem tylko ja jako
Predestynowani Mamy nawet jednego, który na pewno się tam.
Mamy mieć.
No ale to też nie jest, jest pan wójt z ramienia rady, z ramienia gminy i może faktycznie ktoś z radnych by mógł tam pójść.
Ale z tego, co tutaj usłyszeliśmy, to ta osoba ma tym się zajmować, żeby znać ten temat, pracować nad tym. To nie może być osoba z zewnątrz, która tylko będzie wymyślała problemy. Trzeba nad tym merytorycznie się pochylić. I to chyba jest głównym warunkiem osób, które zostały do tego powołane. Tak ja to zrozumiałam.
Oczywiście tak. Będą, Szanowni Państwo, jeszcze na walnym, które jeszcze nie zostało jakby ustalone co do daty, w walnym zgromadzeniu tej grupy, będą również wybory do tych grup, znaczy do tych dwóch grup obligatoryjnych, które powstały w ramach tej nowej strategii, ale będą również grupy rybackie i grupa turystyczna, którą tutaj wspomniałem, i tam gmina Kosakowo też będzie wskazywała swoich przedstawicieli, konkretnie w branży turystycznej, w grupie rybackiej, w tej branży rybackiej, więc tam na pewno wskażemy i to też jakby Państwo się o tym dowiecie, kogoś z rybaków, bo to też jest taka idea, żeby to był ktoś, kto fizycznie zna się tematem rybactwa przybrzeżnego, no i ktoś pewnie z działalności turystycznej, czyli zakładamy, że będą to branże konkretnie działalności gospodarczej zajmującej się branżą turystyczną, nie? A to jeszcze bliżej pewnie koniec kwietnia, bo tak jest mniej więcej wstępnie datowane spotkanie.
To czyli taka komisja wewnętrzna tej grupy, tego stowarzyszenia, tak?
Tak, coś takiego, tak. Tylko bardziej pod kątem opiniowania wniosków wpływających.
Ja Drodzy Państwo, proszę tak już, jeszcze tak Panu radnemu po części odpowiadając, nie wiem, ja właśnie nie zagłębiałem się akurat, jakie jest Stowarzyszenie Północno-Kaszubskiej Lokalnej Grupy Rybackiej, ale my jako gmina mamy w wielu organizacjach, stowarzyszeniach, związkach swoich przedstawicieli i nie zawsze są to czy pracownicy Urzędu Gminy, czy też radni, są też to osoby z zewnątrz, na przykład właśnie wspomniana tutaj przez Pani sekretarz LOT Kaszuby Północne, no tam akurat ja jestem jako przedstawiciel gminy Kosakowo oraz osoba, która nie jest pracownikiem Urzędu Gminy, więc tu między innymi takie oddelegowanie, tak samo patrząc na takim dobrym zwyczajem jest przynajmniej w teraz związku, do którego przystąpiliśmy poprzednimi uchwałami, tam także jest tak, że jest to zazwyczaj wójt, burmistrz danej gminy oraz jedna osoba radny. Tak jest, że tak powiem, taką praktyką tam jest, ale tak naprawdę to nie wiem, czy wprost statut, nie, w statucie nie było tego wprost wskazane, że takie osoby.
Ja bym, panie przewodniczący, nie obciążał już panów wójtów.
Ale nie, ja mówię teraz o innej tu akurat.
Oni mają tyle na głowie, po co ich jeszcze gdzieś tam pchać? Na siłę.
Z automatu przedstawicielem jest wójt.
Tak. Drodzy Państwo, przechodzimy do głosowania nad tym projektem uchwały.
I w Lucie też jest i składka, i pracownik etatowy.
Proszę Państwa,
My znamy tej pani. Się pokazała.
już było, panie radny, nawet projekt uchwały wskazuje, co ta pani robi w urzędzie, na jakim stanowisku pracuje, więc myślę, że tutaj odpowiedź jest.
To pan po sesji sobie później się zapytam.
Projekt uchwały zapisany. I teraz przechodzimy do głosowania nad przyjęciem tego projektu uchwały, nad podjęciem uchwały dotyczącej wyboru przedstawicieli gminy Kosakowo do Stowarzyszenia Północno-Kaszubska Lokalna Grupa Rybacka. Głosujemy elektronicznie.
Mhm. No
Dziękuję bardzo. 12 głosami za, przy 2 głosach wstrzymujących podjęliśmy uchwałę.
Ja muszę widzieć.
Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały dotyczącej utworzenia publicznego przedszkola w Mostach przy ulicy Gdyńskiej 32. Proszę bardzo o opinię Komisji do Spraw Społecznych Edukacji.
Komisja 6 głosami za jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Są jakieś pytania?
To jest to przedszkole nowo budowane, tak?
Tak. Już tylko przejdziemy do kolejnego. Nie ma pytań, zatem przechodzimy do głosowania.
Można zabrać głos?
Głosujemy. Przechodzimy już do głosowania.
Ale to jest
Głosujemy nad
Tutaj głos
bieżące głosowanie.
podjęciem.
w sali głos jest, proszę.
Głosujemy nad...
Komisja
Dyskusja została zamknięta.
No ale tyle słuchaliśmy o pierdołach, a to słucha.
Drodzy Państwo, proszę o spokój.
Konkretnie.
Głosujemy nad podjęciem uchwały dotyczącej utworzenia.
Jest demokracja czy nie?
Panie radny, proszę o spokój, tak?
Demokracja jest?
jest.
Proszę bardzo.
Proszę. Panie
Trzeci raz do komisji.
radny, proszę o spokój.
Trzeci raz proszę.
Ale panie przewodniczący, dzisiaj nie ma możliwości wypowiadania się, czy co się wydarzyło?
Głosujemy. Panowie radni, proszę o spokój także, tak? Głosujemy nad podjęciem uchwały dotyczącej utworzenia publicznego przedszkola w Mostach przy ulicy Gdyńskiej 32. Głosujemy elektronicznie. Dziękuję bardzo. 14 głosami za, jednogłośnie podjęliśmy uchwałę. Kolejny projekt uchwały w ślad za właściwie podjętą teraz uchwałą. Dotyczy ona włączenia publicznego przedszkola w Mostach, ulica Gdyńska 32 do zespołu szkolno-przedszkolnego z siedzibą w Mostach przy ulicy Szkolnej 16 oraz zmiany uchwały nr 23/31/2012 Rady Gminy Kosakowo z dnia 26 kwietnia 2012 roku w sprawie utworzenia publicznej placówki oświatowo-wychowawczej i zmiany Orzeczenia Kuratorium Oświaty z dnia 31 marca 1983 roku numer KO 4 łamane na 014 łamane na 82 łamane na 95. I proszę bardzo o opinię Komisji do Spraw Społecznych Edukacji.
Komisja 6 głosami za jednogłośnie pozytywnie przyjęła projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy Państwo radni mają jakieś pytania? Proszę bardzo, Pani Radna, zapraszam tutaj do mównicy.
Mam pytanie, czy wobec sześciolatków jest zachowana rejonizacja przedszkoli?
Nie.
Nie.
Nie, nie.
Sześciolatki, z jakiego powodu ustawa wskazuje na rejonizację, natomiast pozostałe 5-, 4- i 3-latki nie obowiązuje.
Nie mamy obwodowości.
Ja zapytałam.
Było.
Natomiast wiem, że ustawa mówi o rejonizacji.
Dziękuję. Z Państwa radnych jeszcze zapraszam Panią do mównicy. Proszę się przedstawić.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący, za udzielenie mi głosu. Nazywam się Monika Niemc, jestem mieszkanką Kazimierza i w kontekście dyskusji nad przedszkolem, nowo tworzonym przedszkolem w Mostach, chciałabym uzyskać informację, jakie środki finansowe przewidziano w tym roku w budżecie na rok 2023 gminy Kosakowo na utrzymanie przedszkola w Mostach, bo wiemy, że od 1 września 2023 zacznie ono funkcjonować. Natomiast podczas dyskusji nad budżetem gminy Kosakowo na rok 2023 takie pytanie padło z moich ust podczas jednej z sesji Rady Gminy, natomiast odpowiedzi nie uzyskałam, więc chciałabym się dowiedzieć właśnie, jaka wysokość środków została przewidziana na utrzymanie przedszkola w Mostach. Dziękuję.
Na ten moment jeszcze środki nie zostały wprowadzone do budżetu, natomiast planowana jest kwota przynajmniej 600 tysięcy, tak, na ten rok budżetowy, czyli od września do grudnia. Ale jeszcze nie zostały wprowadzone do budżetu, będą wprowadzone.
Dziękuję. Drodzy Państwo, przechodzimy do głosowania. Głosujemy nad podjęciem uchwały dotyczącej włączenia publicznego przedszkola w Mostach, ulica Gdyńska 32, do zespołu szkolno-przedszkolnego z siedzibą w Mostach przy ulicy Szkolnej 16 oraz zmiany uchwały nr 23/31/2012 Rady Gminy Kosakowo z dnia 26 kwietnia 2012 roku w sprawie utworzenia publicznej placówki oświatowo-wychowawczej i zmiany orzeczenia Kuratorium Oświaty z dnia 31 marca 1983 roku nr KO 4/014/82/95. Głosujemy elektronicznie. Jeszcze radna Mirosława Piotrowska. Skończyło? Skończyło, dobrze. 14 głosami za, jednogłośnie podjęliśmy uchwałę. I przejdziemy do kolejnego projektu uchwały dotyczącego zmiany uchwały nr 27/184/2020 Rady Gminy Kosakowo z dnia 25 lutego 2022 roku o ustaleniu sieci publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych, dla których organem prowadzącym jest Gmina Kosakowo. Proszę bardzo o opinię Komisji do Spraw Społecznych i Edukacji.
Komisja 6 głosami za jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Są jakieś pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Przejdziemy zatem do głosowania. Głosujemy nad podjęciem uchwały dotyczącej zmiany uchwały nr 27/184/2020 Rady Gminy Kosakowo z dnia 25 lutego 2020 roku o ustaleniu sieci publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych, dla których organem prowadzącym jest Gmina Kosakowo. Głosujemy elektronicznie. Dziękuję bardzo. 14 głosami za, jednogłośnie podjęliśmy uchwałę. Kolejny projekt uchwały dotyczy wykazu kąpielisk na obszarze morskim przyległym do gminy Kosakowo oraz określenia sezonu kąpielowego w roku 2023. Proszę bardzo o opinię Komisji do Spraw Społecznych i Edukacji.
Przepraszam, w jakim jesteśmy punkcie?
Kąpieliska.
A wyrażenie opinii dotyczącej zmiany granic?
Nie, kąpieliska.
Kąpieliska wcześniej.
Kąpieliska. Kąpiemy się teraz. Morsujemy.
Trzy kąpieliska, które mamy. To było wcześniej, na pierwszym posiedzeniu komisji.
Jest. Komisja 6 głosami za jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy są jakieś pytania? Proszę bardzo, panie radny, zapraszam.
Szanowna Rado, Panie Wójcie, drodzy goście. Ja mam pytanie do Pana Wójta, ponieważ kąpieliska jak co roku Rada uchwala i typuje, w których miejscu one mają powstać. Wiemy, że w tej chwili prowadzone są prace refulacyjne w miejscowości Mechelinek i chyba to kąpielisko, które jest wyznaczone, jakby nie będzie objęte też tego rodzaju pracami. Ale Rewa, z tego co słyszę, jeśli jestem w błędzie, to proszę mnie ewentualnie sprostować, będzie też jakby miała zaplanowaną tego rodzaju pracę w tym obszarze tego kąpieliska. To jest jedno moje takie pytanie, czy faktycznie tak będzie? A kolejne, jeśli to są prace, które budzą szereg zastrzeżeń, oczywiście nie co do wyglądu, nie co do krajobrazu, który mimo tego, że jest szczególnie chroniony w pewnych obszarach, to co do tego, skąd ten materiał w ogóle pochodzi. Wpływają do mnie uwagi dotyczące między innymi jakości tego kruszywa, tak to powiem, pozyskiwanego.